Kolano zrobione. Staram się, żeby znowu ciasno to związać. Teraz będę spychał kajak na zewnątrz. Taka bajera jest. Jakby ktoś kiedyś chciał sobie nad rzeczką kajakować, no to wtedy przed snem dobrze jest wbić palik. Tutaj ten pierwszy ja wbiłem teraz, jak przyjechałem i się rozbijałem. I on pokazuje nam, że woda opada w Wiśle. Opadło do tego momentu. A tutaj drugi dawałem, bo mówię, no bym widział, czy przybyło za następny patyk już, nie? To taki bajer rzeczny. Kierunek Płock. Potem Włocławek. Jestem ciekaw, czy będzie fala na tym Włocławku. Nie wiem, czy go z rana nie zaatakować, albo całkowicie z wieczora. Żeby się uspokoiło to. Może nie będzie, może schizuje. A komary to jedyne chyba stworzenia, które nie śpią i upierdalają człowieka po prostu bezlitośnie.
Przede mną po prawej stronie, bo ja się odwróciłem teraz na prawą stronę kajak, znajduje się Wyszogród. I tam u góry te dwie wieżyczki, tutaj, to jest kościół jakiś tam i tam, nie wiem, czy mnisi tam nie siedzą jacyś, ale to pomijamy. Po drugiej stronie, nie, czy tu jest tył, a tu jest wyspa, jak dobrze kojarzę, a na wprost jest kierunek na Płock. No i teraz tutaj nic nie ma, nic nie pobudowano, a mieli pobudować zaporę, taką jak we Włocławku, ponieważ ta we Włocławku była pierwszą. I ten cały projekt Kaskady Dolnej Wisły, projekt budowy, ja tu sobie czytam, projekt budowy zespołu zapór wodnych w dolnym biegu Wisły od Warszawy do Gdańska. Koncepcja ta była w XX wieku, nie? I mieli pobudować 8 zapór. Pierwsza w Wyszogrodzie. Następna, czyli tam gdzie jedziemy, gdzie płyniemy, jest to Płock. I we Włocławku jest.
Następna miała być też w Nieszawie później, jak w dół rzeki spływamy, lub w Ciechocinku. Potem Solec Kujawski, Chełmno, Opaleniu i Tczewie. I miało to dostarczać energii elektrycznej, no ale że im się fundusze <laughs> pokończyły, tak więc nie ma tego, nie? Jedynie teraz chujstwo jest takie z tą zaporą we Włocławku, ale to powiem, jak będziemy we Włocławku. Na Wiśle można spotkać rzeczy niespotykane nigdzie indziej. W oddali takie małe plamki białe to są łabędzie i drugie to są jakieś inne tam. Trzeba z nimi rozmawiać. I pewnie sobie myślą, co za pojeb, toś to nie łabędzi. O, leci, leci tylko ta rybitwa, to jest chyba. O. Albo może to mewa? Nie wiem, nie ma ściętych skrzydeł. Nie jestem ornitologiem. Znajduje się Wyszogród w miejscowości. Tu też miał powstać właśnie. Tu chyba, czy... Nie, przepraszam, tu nie miało powstać ta zapora. Ale jest Wyszogród, duży napis. Łódka jakaś. Trzeba zobaczyć ją. Znajduje to się zaraz przed mostem. Most jest po prawej stronie, tu akurat niewidoczny i jest zatoka na łódki. O, jestem ciekaw, jak tu się wejdzie do góry. Jak to wygląda. Po wejściu ukazał się chodnik, który kieruje, nie wiem gdzie. Może na koniec świata. O, ptaszek jakiś uciekał. Nie wiem, czy tutaj zejdę, tam potem na lewo jak pójdę, czy zejdę. Zobaczę zaraz. Miejsce do spania. Noclegowe.
O, domeczek. Dla żuli. Pełno śmieci, standard. W takich miejscach. Syfiarze, kable powywalane. Niektóre coś tam jeszcze jest. Nie wiem, co to było po PGR-ach jakiś. To stróżówka taka przed bramą wjazdową. Oczywiście za bramą wjazdową to już tam nic nie ma. Budynki zostały. <clears throat> Tutaj także się znajduje barka o nazwie Herbatnik. Ona pracowała w Warszawie przy budowie grubej Kaśki. To co pokazywałem, że takie tam grube coś jest na środku Wisły, no to było właśnie gruba Kaśka budowana za czasów barki. Tu kotwica. O, taką kotwicę jakbym rzucił na kajaku, to by chyba się utopił. Tam jeszcze jest widok na Wisłę. I to wszystko. I lecimy dalej. Śmieci wyrzuciłem do śmietnika. Tak więc mam ten. Fajnie ten napis jest. Wyszogród. Jakbyśmy odwrócili W na M, no to będzie Myszogród. A kajak jest zaparkowany w tym miejscu. Płynę z tej strony. Tu. I tam, gdzie jest w oddali most. Ten ciekawostką jest to, że ten most kiedyś był drewniany. Potem w 1916 roku go zaczęli budować, chyba w 17 go ukończyli, w 1917. A później go Polacy wysadzili, jak robili odwrót, żeby Niemcy nie mogli. Zakaz kąpieli. A tutaj przy marinie, nazwijmy to tak, a bardziej to takim chyba pomoście, jest napis zakaz wytwarzania fali. No to jest dobra rzecz. Są łódeczki. To fajnie to by było. Tutaj silnik spalinowy. O kurczę. Ile tu miejsca by było na takiej łódce długiej. To mój kajak ma 4,80. Jak dobrze mówię. Odtąd dotąd to jeszcze jaki kawał jest łódki.
Krajobraz nadwiślany się zmienia, naprawdę. Po tej stronie jest wysepka. Niski brzeg. Znaczy niski brzeg, niskie ogólnie drzewa się wydają, nie? A tutaj mega wysokie i osuwiska. Zaraz za mostem ciągnące się z kilometr co najmniej. Patrzę do tyłu. Stamtąd przybyłem. Tam są duże drzewa, nie? Ta odległość jaka jest. I teraz ile jeszcze muszę przepłynąć? Do zakrętu. Do tych małych drzew. Czyli nie wiem, 2/3 pokonałem. O, coś skoczyło chyba do wody. Albo wyskoczyło z wody, ryba jakaś. Te odległości to są kosmos. Kosmiczne. Siedzę tu w kajaku. Mam syf i nieład, ale to nic. To nic. Tak, tak. Tu, tu, tu. O, już mnie obraca. Poruszać się poruszam. Bo jak jestem bliżej brzegu, to ja to widzę, ale czym jestem dalej, tym ta prędkość wydaje się znikoma, nie? Ale się poruszam, to nie ma co.
Nic się nie dzieje. Nikt się nie bawi. Na, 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 na. Wszyscy się nudzą. Na, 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 na. Jaki
I tu spokój. Na, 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 na. Na, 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 na. Pomoczyłem się cały, aby nie spalić swej gitary. Na, na, na. Kierunek prosto na te czarne drzewa ze 4 lub 6 kilometrów prosto do nieba. A nad Wisłą kąpią się dziewczyny. Siema! Krycha, Teresa, Kazia, Ula, Ela. O ty! Kąpiesz się!
Hasta luego! Zostałem zignorowany, olały mnie. Zaraz pewnie się jakaś zesra. Walnie placka i tyle. A oni na takiej jakby, nie wiem, czy to wyspa, czy co to, se siedzą i tyle. I tak im życie zajebiście minie. Chyba że ich zarżną. No. Lub na mleko pójdą. No, będę musiał się powoli wykierowywać. Jest cały czas Wisła, nie? Takie to rozległe jest. Odpływam właśnie od dużej dosyć wierzby, która została przewalona. Gnam je tyłem. Muszę teraz wycentrować na wstecznym. Nadwiślański brzeg. Tu płynę sobie z nurtem, więc spoko. Tak całą drogę też płynie się z nurtem, tylko gdzieniegdzie jest mniejszy, gdzieniegdzie jest szybszy. I jak tnę zakręty, no to wiadomo, będę mieć tak, na mój tok myślenia słabszy nurt tam, gdzie, bo jadę przez łachy, te piaszczyste te plaże, nie? Zatem może być gorsze, nie? Jak na jeziorze. To jest taka malutka fala. Ta wczorajsza była większa. No nie udało mi się tamtej nakręcić. No ta to tamta. Pizi mizi. Fasola po bretońsku zrobiona. Tam jest odkuchenka gazowa. Kajak jest trochę brudny. Brudny, brudny, brudny. Tam jest te uszkodzenie. To co było od czasu wyłowienia. Na drugą stronę nie mam pojęcia ile jest. Ale jest, ło, tam jest plaża. Ten mały, te takie białe to jest plaża. A te plaże to są duże, nie? To można sobie wyobrazić, jak to jest daleko.
Kierunek Płock. Dzisiaj mam zamiar przepłynąć ten Płock, bo jest godzina 15 za 4. I kontynuować drogę na tą zaporę we Włocławku. Jedyne co jest, to że długość tego jeziora, tego we Włocławku to jest 58 km. I średnia szerokość jest 1,2 km. 58 km jezioro. Ja myślałem, że Drwęckie? Chyba takie jezioro jest, czy Drawskie, nie wiem, ten z koło, gdzie Drwęca wpada. Chyba Drwęckie. W tamtym roku co spływałem. To musiałem je przepłynąć, to myślałem, że tamto jest długie, ale to, co mnie czeka, to jest chujnia. Ale jestem dobrej myśli i żeby nie było fali. Tutaj jest fala, tam żeby nie było. Zacznę, żeby wieczorem zacząć <coughs> i z samego rana zaatakować, żeby dopłynąć przy jak najmniejszej fali lub zerowej fali. Ło, to by było jeszcze super, ale nie wiem, czy będzie, czy nie. Zobaczymy. Ponoć duże są tam fale. Pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie. Dotarłem na wyspę. Mega szybko mi to zeszło, <laughs> bo nie mogłem ani razu się zatrzymać. Fale były tak duże, że o, tu już tam podeschło akurat to miejsce. Tam już się wlawało tu, nie? Dotąd. Z ponad 1/3 kajaka unosiło, nie? Wczoraj, te co mnie cofnęły te fale, to pikuś. Kurwa, jak zobaczyłem teraz te tutaj, to tylko sobie mówiłem, dam radę, dam radę, dam radę, do wyspy, do wyspy. Bo wiedziałem, że jeżeli skręcę w ogóle w jakikolwiek sposób bliżej brzegu, to wyjebie mnie fala boczna, nie? Bo wiatr leci tak, z tego tunelu i z tego tunelu. I one tam, nie wiem, albo się na środku łączą, tam, i tam po prostu są trzy miejsca z taką falą, że ja pierdolę. Nigdy nie byłem na takiej fali jeszcze.
Masakra. Nie no, muszę odpocząć i poczekać, aż minie to, bo nie da rady. Wjebanie się jak chuj, nie? Żałowałem nawet teraz, że wyszedłem, żeby to przepłynąć ten kawałek, jak zacząłem tę falę. Dosłownie za zakrętem jest Płock, no ale muszę pasować. Ciekaw jestem naprawdę we Włocławku, co to będzie. Wylądowałem na tej wyspie. Jeszcze jest zakręt i jeszcze jedna wyspa i zakręt. Ale ja popłynę sobie tędy. Już tu nie ma takiej fali. Przynajmniej kawałek popłynę, zobaczę, jak to wygląda. Że to było fale tak jak tutaj są na początku, a one są takie zjebane jak tam z tyłu. Drugie podejście przekroczenia do Płocka, niepowodzenia. Wylądowałem, to jest druga strona tej wyspy. Stamtąd dosyć ładny kawałek, opływa się tutaj. I tam jest Płock, jedna wyspa. I za tym jest już centrum, nie? Miałbym już bym pewnie wypływał z tego centrum. Ale no fala jest... W tym momencie trochę się uspokaja. Ja robię sobie jedzenie. Zrobiłem tutaj taki ładny schron. Hare Krishna sobie słucham. Tu się gotują płatusie, jabłuszko i to jest taki eliksir i słonecznik jeszcze i tu jest i rodzynki będą i banan. To tak no, na burżuazja, bogactwo żula. Po zjedzeniu wyruszyłem gdzieś po półtorej godzinie. Się to już tak uspokoiło. Miało być o 20, że spokojnie. No ale tutaj na rogu, tam z tyłu było mocno, no tak była fala i dosłownie jest linia. Tak jakby ktoś narysował linię. Pach, pach i jest spokojnie. Ten nurt widocznie albo chyba, nie wiem, teraz powoduje to, że ta fala jest rozproszona na mniejszą. Ale jak było ten mocniejszy, to kajak skakał no gdzieś do tej wysokości. Nie wiem, jaka to mogła być fala, ale no porty małe, nie? Szczerze powiedziawszy. Tylko sobie myślałem, dam radę, dam radę, żeby to dopłynąć. Bo było drastycznie. To co wczoraj mówiłem, że było chujowo. Dzisiaj to byłaby chujowo, chujowo podwójnie, nie? Coś takiego.
I teraz mamy spokojną wodę, nie? Teraz się wzruszyła, ale za mną, dosłownie jak tak spojrzy człowiek, spokojna, spokojna tafla. A tutaj troszeczkę gdzieniegdzie się wzrusza, nie? Ale tak to petara. Strasznie dziwna fala jest teraz. Się pojawiła. Niby to mała, niby to duża. A kajak no tak podskakuje. Tak średnio to tnie teraz tą wodę. Jest za wysoko jakby przód. Bym musiał go może dociążyć. Dopływam do ostatniego, czyli drugiego mostu w Płocku. Po tamtej stronie, to słabo pewnie teraz widać, jest marina ich. Takie molo takie. Powiedzmy płockie molo. Tam byłem kiedyś, kilka lat temu. Fale miotają. Definitywnie bym musiał dociążyć go z dołu. Ten przód. Tam co jest, żeby go nie podnosiło. Chyba. Albo może na pewno. Zobaczymy. Nie. Ogólnie to ludzie nie mają zero wyobraźni. Popierdala to motorówką, jeden z drugim bierze się na wyścigi. Ja nie mogę po prostu płynąć, nie? Muszę się od razu ustawić falą w taki sposób, żeby mnie nie wyjebało. Jest kurwa nasrane oni mają. Powinien zwolnić, jeszcze typowo przed kajakiem, no to jest w ogóle bezlogiczne myślenia. Przed samym tam mostem, przed półką od mostu się biorą. Boże święty, no nasrane mają ci ludzie tu. Ja nie wiem, czy kutasa by mu trzeba było odrąbać i popierdala jak taki debil. Albo może, że ja tu jestem jeszcze, to się bardziej jeszcze podnieca, bo myśli, że ja powiem mu, ło, panie, ale ma pan zajebistą, kurwa, skuterkę. Jak mnie to chuja obchodzi. Zero myślenia. Napierdalają tu też fale. Myślałem, że będą mniejsze. Znaczy nie są duże, ale dla kajaka no to jest duża podrzutka, nie? One są takie zaokrąglone. Jakby nie patrząc, nie? Dobra, chowam kamerę. Muszę przepłynąć i znaleźć miejsce noclegowe.
Jest godzina 21:42. Ja tu ciskam odtąd dotąd za Płockiem 3,9 km. Zrobione przez 47 minut. Ogólnie tu prędkość no to źle pokazuje, bo tak to jest trochę szybsza, nie? Ale no, jak widać, no tylko taka jest widoczność. Komary już zaczynają rżnąć. Jak zapalę światło, taka jest widoczność. Znaczy ja widzę trochę lepiej niż tutaj GoPro łapie. No nie wiem, zobaczę. Pocisnę jeszcze kawałek i tyle. Bo jak jutro będzie fala, teraz jest fala. Teraz jeszcze jest fala. To jutro co będzie? Ja pierdolę. No obym się mylił, żeby jutro, żebym się zmylił, że nie będzie fali takiej. 22:36. A ja jestem w dupie Maryny. Gdzieś tu. Chcę się tu pocisnąć. Tutaj. Ale najlepsza beka jest, że tyle jest owadów. O kurwa. Ha. Zgasły światło. Ale jaja. Widocznie do 22. O, patrz. Patrz ta ludzie, ile jest tego kurestwa lata. Nawet tego nie wychwytuje latarki, te GoPro, ale o, jak